Dzień dobry kochani, ściszę radio. Wyjeżdżamy z, z zabiegów. O, pan nas puścił. Wyjeżdżamy z zabiegów. Mamy dzisiaj taką pogodę. Czekajcie. Taką dziwną pogodę, bo trochę świeci słońce, trochę, trochę się chmurzy, później zapowiadają trochę deszcz.
Nie świeci.
Wczoraj też był trochę deszcz, przedwczoraj. No tu jak zwykle ciągle coś tam pada. Nie może być, wiecie, tak całkiem ładnie nad morzem, bo to by było zbyt piękne. No, walka o auto cały czas trwa. Wczoraj byliśmy w warsztacie samochodowym, tam gdzie mają naprawiać nasz samochód. Jest problem pomiędzy, z komunikacją pomiędzy ubezpieczycielem, jakąś firmą zewnętrzną, która się zajmuje kalkulacją.
No.
Tam kalkulację dostał, serwis wysłał, słuchajcie, sześć dni temu do tej firmy i nie mogą się porozumieć. Tam ci mają za, zaakceptować, ale coś nie, nie akceptują.
Nie wiadomo kto, z kim, co.
Każdy, każdy mówi co innego, słuchajcie. W warsztacie mówią, że nie dostali odpowiedzi, tamci twierdzą, że warsztat nie, nie odpowiada tam, no nie dowiecie się prawdy.
Nie wiem, bo to jest w ogóle...
To jest po prostu jedna wielka masakra.
Ja napisałem już o interwencję do rzecznika.
Tak, Artur dzisiaj rano przed wyjazdem napisał do rzecznika maila, bo po prostu to, co się dzieje, to jest jakiś koszmar. I tak y, codziennie auto zastępcze, którym teraz jeździmy, nam cykają. Cykają nam codziennie, puszczacie. Cykają nam codziennie. Y, ja, dobra. Cykają nam codziennie auto. Y, codziennie musimy dzwonić. Artur dzwoni i prosi o kolejny dzień. No teraz mamy, słuchajcie, na trzy dni aż, to wow. No ale zawsze trzeciego dnia, zawsze tego trzeciego dnia, czy tamtego drugiego dnia trzeba zadzwonić i prosić o kolejne.
Idzie żyć co? Trzy dni.
I wiecie, tak, i wiecie, że e, to może trwać nawet trzy cztery miesiące?
Się prosić, to jest upokorzenie dla mnie, ja wam powiem tak.
Naprawdę. Bo zanim oni, jak widzę, jak oni działają i zanim to auto w ogóle będzie naprawione albo skasowane, bo też jest taka opcja, że to auto będzie do kasacji, bo jeśli się okaże, że koszt, bo wiecie, zrobią tam wycenę auta, nie? I tego oczywiście nikt nie bierze pod uwagę, że wydaliśmy siedem tysięcy na naprawę silnika i yy, chwilę wcześniej tysiąc złotych na naprawę yy, skrzyni biegów, tam linki do biegów. Tego nikt nie bierze pod uwagę, więc jeśli oni stwierdzą, że auto jest mniej warte niż, no wiecie, cena rynkowa, tak?
Nagle naprawa, nagle naprawa i paru tam części okaże się droższa niż to auto.
Tak, i się okaże, że Naprawa będzie droższa niż auto, to auto będzie przeznaczone do całkowitej kasacji.
<laughs> W jakim ja...
Wyobrażacie to sobie?
Gdzie ja żyję, kurna?
Nie wiem, gdzie, nie wiem, gdzie my żyjemy, ale wtedy to dopiero będzie katastrofa, dlatego wtedy, że wtedy to oni nam na przykład powiedzą, wiecie, dadzą nam parę groszy i powiedzą, no trudno, auto jest złomowane i, yy, i będziemy musieli sobie kupić auto za własne pieniądze. Nawet nie chcę o tym myśleć.
W ogóle ja nie wiem, co to jest... Yy, yy, jak, jak, co to jest za sieć połączeń? Firma tu zewnętrzna nadzoruje tamtych, tam druga firma zewnętrzna w aut udziela. Oni mają...
I my jako poszkodowani musimy się użerać, musimy walczyć, a ten, który spowodował kolizję, auto ma praktycznie nieruszone. <laughs> No ma, ale, ale co?
Nie, no ma, ma, ma.
Ile on ma w porównaniu do nas?
Ale myszko...
Drugi ma kasację, od razu powiedzieli, że drugi jest całkowita kasacja.
Ale to też nie wiadomo, to też nie wiadomo, wiesz, co on ma, bo wiesz, no nikt nie, nie robił mu oględzin.
No ja tam widziałam, że on za dużo nie miał.
On miał taką, on miał,
On nawet pojechał do domu tym samochodem.
on miał Kia limuzynę taką, najnowszą.
A nam od razu zabrali dowód rejestracyjny i, i co on tam miał? Ja tam nic nie mam.
Jemu też zabrali.
Ale pojechał do domu.
No, bo on tam się podobnież pytał policjantów, czy może pojechać.
No. Nie, nie mam słów w ogóle, wiecie.
Bo miał sto metrów.
No.
Rzekomo. Do domu.
Nie, po prostu. I my jako poszkodowani teraz musimy jeszcze y, się martwić o to, czy my w ogóle będziemy mieli następnego dnia czym jeździć i, y, i w ogóle co z naszym autem. To jest chory kraj. To wszystko jest dobrze, jeśli chodzi o ubezpieczalnię, jak macie płacić składki. To tak jest pięknie, wszystko elegancko. Ale jak oni mają wypłacić, jak oni mają wypłacić,
No. Ale pamiętasz, co ten y, z warsztatu mówił? Że P Z U dobrze załatwia sprawę, nie?
no tak, że P Z U tak, P Z U jest, z nimi nie ma problemów, nie ma takiej wojny, nie ma takiej...
A, a ten Interrisk to powiem wam,
A Interrisk to jest katastrofa, jak będziecie kiedyś słyszeć Interrisk, to jak najdalej, jak najdalej, uciekać.
uciekać. Uciekaj!
Uciekać po prostu jak najdalej. No. Dobra, teraz jedziemy do apteki, tak? Masz moją tą receptę? Czy nie masz? Co wczoraj z samochodu wyjąłeś?
Yy, ale gdzie ja z nią polazłem?
Na witaminę D. Nie masz?
Gdzie ja z nią polazłem? Czekaj, może ona jest w kurtce w ogóle.
Może w kurtce, no nie wiem gdzie.
A kurtka w bagażniku.
No. To podjedziemy pod aptekę?
No, podjedziemy, no ale...
Bo witaminę D ten, co reumatolog mi zapisał.
Ja nie wiem, gdzie ja z tym polazłem.
No właśnie, i to jest właśnie to.
A weź zobacz tutaj w tym.
Tu nie ma.
Alo.
Co? Za dużo było, co? Rudy. Za dużo wypiłeś dzisiaj. Tak. Mm. Alo. Alo. Do roboty wstawaj. Alo. Alo. Rudy. Czas do roboty. Myszy łapać. Masz pół myszy chociaż? Alo. Łysy. Rudy tak wypoczywa. Mówi w sanatorium. Tak się wypoczywa. Alo. Wstawaj. Rudy. Myszy tu chodzą. Chodź no tutaj. Patrzcie, my, my, Rudy w ogóle nic nie zważa. Na nic. Alo. Myszy chodzą. Dobry Wczasowicz? Tylko głową kiwa. Nie zawraca gitary. Teraz wypoczywam. Tak się żyje. I tam jakaś robota. O. Teraz miejsce na medale myję. Tak. Na medale trzeba umyć miejsce. Rudy mówi, że chce Virtuti od razu. Się tam nie, nie bawi. Pół myszy nawet nie ma złapane. Tak można pracować.
A co? Słonko grzeje. Brzuszek pełny. I no jakieś dobre auto jeszcze. Jakby się zapaliłby po jedzeniu. Rudy podczas y, właśnie takich ciepłych miesięcy, a ich jest już, no, powiem wam, <laughs> naprawdę mało, bo jeszcze ten maj, no to taki, on jest zimny, a już no, pamiętam czasy, kiedy był kwiecień ciepły. Maj, w maju to już było ciepło. To on jeszcze w domu siedział. A dopiero teraz, no tak czasem, no, ale on w takie ciepłe właśnie miesiące, to on w ogóle do domu nie wraca. On tu na ogrodzie sobie żyje. Mówi, fajnie jest. Jakieś tam myszki, jakieś wczesne myszki sobie zjada. Alo, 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 robota jest. No widzicie. Rudy w ogóle, to jest Rudy cały. A tu jest Rudego zabawka. Mysza taka. Z Pepco czy tam skąd ona jest, nie wiem. Kupiona. I oni z tym kiedyś biegali, a teraz już nie biegają. Tak się wszystko zazieleniło. Rach, ciach i wszystko się zazieleniło. Oświetlenie ogrodu tutaj jest. Ostatnio się popsuło. Woda naleciała do yy, przewodów. Pomimo tego, że są zabezpieczone, to naleciała. No i no, tak to bywa. Się zazieleniło. Pięknie jest.
Dzień dobry. <laughs> Rozrabiaki, rumburaki. Kto się tu opala? Kto się opala? Jakie jacy zaspani. Ojeju, ojeju, cześć. Kto się opala? A wy teraz na jaki kolor się opalacie?
Co? Na jaki kolor? Bo wy już jesteście czarni. To teraz na jaki? Zobaczcie, jakie to są słodziaki. O jeno, jeno, jak się opalamy. Tak? Dziewczynka Koko. Nasza Koko. Nasza Koko. Ty jesteś Koko? No, Koko. Tak. To jest chłopak jeden i chłopak drugi. To jest Carlos, a to jest Chuck. Chuck. Ty jesteś Chuck. Ty jesteś Chuck. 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 <laughs> Oj, słodziaki. Lejla, ale ty masz tu ubaw, nie? No. Mówię ci. Słodziaki. Chciałam wam pokazać, e, przyszłam do ogrodu, jest piękna pogoda, chciałam wam pokazać bez. E, poprzycinałam właśnie tak jak przekwit w tamtym roku i teraz mam piękny, taki gęsty, tutaj nie widać całego drzewka, bo jest za bukszpanem, ten bukszpan jest taki ogromny, urósł już, chociaż go zawsze przycinamy, ale czekajcie, tak wam pokażę. E, no, chciałam wam pokazać, jaki mamy piękny, gęsty bez. Mm, tutaj, wiecie, tak jest nad morzem, że u nas wszystko później y, kwitnie i no bo długo jest zimniej i w ogóle jest chłodniej, więc no niestety na północy już tak jest, ale zobaczcie, jaki piękny jest bez i powiem wam, że tak pachnie, że szok. Tutaj wierzba jest coraz większa, naprawdę coś pięknego. Jak ja lubię, wszystko tak kwitnie, wiecie, wszystko jest takie ładne. Muszę tu jeszcze przyjść, poobcinać wszystkie paprotki, zrobić tutaj porządek, wiecie, pozagrabiać, ale już mi się to podoba. Pięknie jest, naprawdę. O, mlecze muszę pousuwać. No, jeszcze nie byłam tu w tym roku. A tutaj u góry, to tak się trochę zlewa, mamy taki jasny fioletowy bez. A tutaj nasze choinki, nasz las w ogrodzie. No, także tak to wygląda. Chciałam wam właśnie pokazać, bo jeszcze w tym roku wam nie pokazywałam. Tak to właśnie u nas wygląda. Tutaj w różyczkach, o, jeszcze są tulipany. E, płatki z drzew, wiecie, owocowych. E, tutaj jest jabłuszko i wiśnia obok. I spadają płatki. No, różyczki też poprzecinałam e, przed zimą, także wszystko na nowo kwitnie.
Yy, robię, mm, słuchajcie, omlet. Mam szpinak, te kawałki, takie szynki, cebulka, pomidorek i yy, zaraz będzie z tego omlecik. Tak, wszystko sprawdzone? Tak, jest dobrze. Yy, mamy paczuszkę od Maxizo. Yy, zamówiłam, słuchajcie, zobaczcie, jakie ładne kartoniki oni mają. Yy, zamówiłam puszki. I teraz nie wiem, Ewa mi nie da dojść. Ona musi tutaj najpierw sprawdzić, tak? Tak, musisz sprawdzić, dobrze. Zobacz, czy... Czekajcie, bo oni też mają taką papierową właśnie taśmę. O, proszę bardzo. Sprawdź, czy wszystko jest dobrze. Wzięłam taką mieszankę tym razem. I co? Wzięłam już dla dorosłych, bo... No bo po prostu, wiecie, kiteny jeszcze mam, a poza tym już no kitenów yy, tak dużo nie potrzebuję. I wzięłam yy, taką mieszankę różnych, yy, ile tutaj jest, dwadzieścia cztery puszki. Dolinę Noteci jeszcze mam troszkę, więc po prostu wzięłam Animondę. Różne rodzaje. Takie były tam mieszanki, ale się czaję jeszcze na, na jeden zestaw, tylko jeszcze nie jest dostępny. On w jakiejś tam promocji jest i dlatego szybko jest wy, wykupowany. No ale wiecie, ale tam za cztery dni podobno ma być znowuż, więc no więc kupię. I teraz otworzę, zobaczymy, czy im zasmakuje. Nie wiem jeszcze, jaki smak wezmę, bo tutaj, ja nie wiem, chyba są cztery smaki, tak, tak miało chyba przynajmniej być, więc zobaczymy. No, zaraz przetestują. No i zobaczcie, tutaj mam barfa i ja im po prostu mieszam to z puszką, no bo żeby maluchy znały też smak puszek, no bo ludzie przeważnie karmią. Na razie do tej pory takie mi się dwie rodziny trafiły, które robią barfa, które chciały robić i tutaj właśnie mam tak, taką. I teraz tak, ja po prostu to na talerzyk biorę to, do tego troszeczkę karmy i on, im to roz, rozdrabniam, żeby one po prostu też znały różne karmy. Dlatego ja różne karmy kupuję, a yy, prawda jest taka, że te dla dorosłych tak naprawdę składem się różnią <laughs> praktycznie wcale, składem się nie różnią, yy, tylko się różnią tym, że po prostu yy, dla dorosłych mają większe kawałki, a dla małych jest po prostu yy, papka.
Zostań. Zostań. O, tutaj przyszłam teraz do Karola, a Karol jest tutaj ze swoim synkiem, jednym. Nie wiem dlaczego tylko jeden synek, ale jest jeden. O, i synek poszedł. No dobra, chodź. Carlos, chodź. No, proszę. Proszę. Zobaczymy. Carlos przyszedł, a Chuck tutaj był. Lejla, a ty miałaś w kuchni. I co teraz tutaj? Tam już niedobre. Tam już wszystko wyjedzone. No. Lejlusia, idź do swojego talerzyka. Lejluśka, idź do swojego talerzyka. Idź do swojego, tam do kuchni idź. Twój jest w kuchni. Już przestań tutaj wy-, wyjadać wszystkim. Proszę, łakomczuchu. No idź. No. Carlos, ty łobuzie. Miałeś jeść. Tata ci wszystko wyje. <laughs> Tata ci wszystko wyje. Łobuzie. Tak, tak. Przed chwilą mieliśmy taką zabawę wędkami z piórkiem. Nie? Powiedz, ale była zabawa. Ale była zabawa. Była taka zabawa. No. Nie, Karol wszystko zje. Carlos, tata ci wszystko zje. Nie interesuje cię to? Buu. Bu, bu, bu. Bu, bu, bu. Bu, bu, bu. Bąbelki, bąbelki. Już jednego bąbelka nie ma, zobaczcie. Poszedł. Na grzyby. Nie? No. Co tu masz za piórko? Czy co to jest? Uch ty żabo. No się baw, baw.